Roksana Halabry, witam w kolejnej odsłonie rozmowy kwalifikacyjnej. Dziś rekrutujemy na monarchę i lorda nowego państwa, które powstało pod Radomiem. Proszę się przedstawić i powiedzieć, ile pan ma lat.
Witam serdecznie. Makowski Mieszko, 29 lat.
Jaką pan ma wiedzę na temat Kabuto? To znaczy, gdzie państwo leży, od kiedy, kiedy powstało, jakie ma położenie i jakie są początki, tak?
Czy tutaj wiedzę w tym temacie mam, można powiedzieć, całkowitą jako założyciel. Także państwo dysponuje dwoma terytoriami zajętymi prawnie, wyszukanymi w taki sposób, aby nie kolidowało to z żadnym, że tak powiem, innym mocarstwem. No oczywiście tutaj pojawia się też problem tej enklawy w Polsce, gdzie, jak można było wnioskować po ostatnich doniesieniach ministerstwa, terytorium zostało odłączone przez przypadek, no ale zobaczymy, jak teraz będą z tego wychodzili.
A proszę wyjaśnić nazwę Kabuto, skąd się wzięła?
Sama nazwa Kabuto to jest japoński hełm. Także tutaj chodziło o to, żeby sama nazwa z jednej strony była taka kojarząca się z czymś pokojowym, z czymś fajnym, z ochroną pewnego rodzaju, a z drugiej strony, żeby brzmiało to egzotycznie, bo gdyby to nazwać tak typowo po słowiańsku, typu Polska 2.0 albo coś w tym stylu, nie wyróżniałoby się to tak.
Mhm, to jaką ochronę państwo Kabuto ma dać?
Czy bardziej tutaj kwestia dotyczy ochrony, bo to jest dosyć mocno połączone, dla podopiecznych fundacji. Sam projekt też w znacznej mierze z tym zamysłem powstał.
Bo mówimy o Fundacji Uroboro, która...
Fundacji Ouroboros, tak.
Mhm.
Staram się pomagać no, i osobom niepełnosprawnym też od pewnego czasu osobom w sytuacji prawnej troszeczkę trudniejszej.
I to są darmowe porady prawne, tak?
Tak, dokładnie. Bo tutaj też nie ukrywajmy, różne są problemy, nie każdego stać na porządnych adwokatów, więc dlaczego by tutaj tym ludziom nie pomóc?
Mhm. Pan skończył prawo, pan jest również prezesem fundacji, od której przed chwilą była mowa. Pan jest również jedynym sprzedawcą miejsca w zaświatach, tak? Czyli można sobie kupić miejsce w niebie i w piekle. To są niestandardowe pomysły. Czemu one mają służyć?
Znaczy, zależy dokładnie, który z tych pomysłów, natomiast zasadniczo nastawienie jest na to, żeby pokazać pewnego rodzaju kreatywność i znowuż pewnego rodzaju absurdy, które są realne do zrealizowania na świecie. Tutaj też, że tak powiem, z pewnego rodzaju pokłonami dla innych kreatywnych tego typu osób, na przykład też dla Polaka, który zawłaszczył wszechświat, dla pana Tomasza Białka, który rzeczywiście mieszka w Norwegii, natomiast też prawnie to jest bardzo podobna procedura jak w wypadku zaświatów, drogą proklamacji sądowej, aktem notarialnym, po prostu zajął orzeczniczy ją.
Mhm.
Także te moje pomysły są może nowe troszeczkę, jeżeli chodzi o samą Polskę, natomiast jeżeli chodzi o świat, to podobnych, tak określam, kreatywnych, nietypowych pomysłów jest naprawdę dużo.
Czyli jak rozumiem, chodzi głównie o to, aby raz tutaj ta działalność statutowa fundacji, tak, ale żeby pokazać absurdy tego polskiego prawa?
Z jednej strony absurdy, z drugiej strony no, czasami udaje się też pokazać nie tyle też absurdy, co pewnego rodzaju niewydolność, brak, można powiedzieć, kompetencji niektórych organów, no ale też nie jest to robione w pewnym sensie po to, żeby w jakiś sposób ośmieszyć znowuż państwo polskie, tylko że po prostu sami zobaczyli, gdzie mają luki, czym powinni się zająć, co powinni naprawić.
Mhm. Na stronie Kabuto jest napisane, że obowiązuje Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej z wyłączeniem artykułów ograniczających suwerenność Królestwa Kabuto i dopuszcza się możliwość uchylenia obowiązków aktów prawnych decyzją Lorda Kabuto. Można sobie tak swobodnie zaadoptować konstytucję innego kraju? Można konstytucję Polski w tym przypadku.
Można, to nie ma z tym żadnego problemu. Zresztą nawet tutaj uważam, że biorąc pod uwagę enklawę, bądź co bądź będącą otoczonej Rzeczpospolitą, tutaj adoptacja konstytucji jest bardzo dobrym krokiem, ponieważ w pewnym sensie stajemy się w tym wypadku takim państwem stowarzyszonym, które no powiedzmy, że ma mniejsze ryzyko konfliktu z krajem otaczającym.
Mhm. Teraz czas na pytanie z innej beczki, czyli sprawdzamy pana reakcję na zaskakującą sytuację. Gdyby pan mógł przez jeden dzień być kobietą, to w jaką rolę, w jaką kobietę chciałby się pan zamienić? Czy byłby to ktoś znany, czy jedna z kobiet, jakich wiele na ziemi?
Podejrzewam, że zamieniłbym się w taką maniaczkę gier komputerowych i bym sobie po prostu siedział wtedy przed kompem i na spokojnie grał. <laughs>
Jakie by to były gry?
Oj, obawiam się, że te, co czasami mi się zdarza pograć na co dzień, czyli różnego rodzaju strategiczne <laughs> oczywiście.
Dobrze, teraz bardzo proszę wylosować sobie jedno pytanie, przeczytać na głos i odpowiedzieć.
Mhm. O. Może pan sprzedawać miejsce w niebie i piekle. Jest pan monarchą Kabuto. Ma już pan pomysł na kolejny projekt, który ujawni absurdy polskiego prawa. Powiem szczerze, tak. Tak i to na bieżąco, natomiast też podchodzę do tego z pewnego rodzaju taką dozą cierpliwości. Też nie chcę rzucać wszystkiego naraz i też chcę zobaczyć reakcję, że tak powiem, obecnego rządu na to, co się wydarzyło do tej pory. Także chcę to w miarę wszystko zrobić na spokojnie też, żeby znowuż rząd się nie czuł atakowany i też z drugiej strony, no powiedzmy sobie, że mają teraz troszeczkę inne problemy i myślę, że to też nie jest dobra pora, żeby to w tej chwili robić.
A zdradzi pan troszeczkę, z jakiej dziedziny to będzie, czego będzie dotyczył nowy projekt?
Znaczy to już będzie typowo dużo, dużo bardziej przyziemne niż dotychczasowe z jednej strony, a z drugiej strony gwarantuję, że wzbudzi dużo większe kontrowersje. Tutaj będzie chodziło o ujawnianie pewnych absurdów prawa związanych bezpośrednio z kodeksem karnym, który tak naprawdę podejrzewam, że będą nocne ustawy, jak to się mówi, który będzie ujawniał pewne mankamenty, dzięki którym na przykład każdy obywatel może każdego innego dosłownie wsadzić do więzienia Wykorzystując lukę prawną. Także albo, że tak powiem, zamiast programu budowania mieszkań zrobią program budowy więzień, albo po prostu szybko to naprawią. I ujawnianie co jakiś czas jednego z takich absurdów w jakiś sposób, mam nadzieję, no zmieni coś na lepsze w kraju.
Mhm. Proszę sobie jeszcze wystawić szkolną ocenę za tę rozmowę. Jak pan wypadł?
No, powiem szczerze, tak 4+ bym sobie dał. Nie 5, bo to jednak niektóre odpowiedzi były takie, że musiałem się <laughs> zastanawiać, może tak to określę.
Czyli dobra ocena.
Wydaje mi się, że tak, chociaż wiadomo, że tutaj trudno jest się samemu siebie oceniać. Zawsze to w pewnym sensie lepiej, jak ktoś inny oceni.
Jak robią to inni.
Tak.
Dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Mieszko Makowski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Roksana Halabry, do usłyszenia.